Cześć, ja jestem Ola i witam Was na kanale BookOland. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na mega wielki book haul. Tak jak widzicie, jest tu chyba z czternaście czy trzynaście książek od początku roku. Ale zanim zaczniemy, zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie pojawiają się moje grafiki z recenzjami książek oraz na wsparcie mojego Patronite'a, abym mogła się dalej rozwijać, abym mogła zainwestować w nowy sprzęt, ponieważ tak właśnie chciałabym inwestować w nowy sprzęt do nagrywania. Także będę mega wdzięczna za jakiekolwiek wsparcie od Was. No i co? Zaczynamy. Pierwsza książka jest to biografia Musisz tam wrócić. Historia przyjaźni Lusi Gelmont i Zuzanny Ginczanki. Jeszcze jej nie czytałam, jest to moja mm, świeżynka. Kupiłam ją za dziesięć złotych w Auchan. Wyjątkowe literackie wspomnienia o młodzieńczej przyjaźni niezwykłej Lusi Gelmont i Zuzanny Ginczanki, poetki, satyryczki w kręgu Skamandra i Szpilek, o której mówili, że w poezji prześcignie Tuwima. Obie były kobietami wyzwolonymi, obie łamały stereotypy, obie były zbuntowane i pełne radości. Obu przyszło żyć w strasznych czasach. Tak, ponieważ tutaj z tego co czytam, Zuzanna zginęła z rąk gestapo w wieku dwudziestu siedmiu lat, a Lusia po wojnie została cenioną lekarką, ale musiała opuścić Polskę. Tak, i z tego co tutaj wydawca napisał, opis przedwojennej, wielokulturowej Polski, ale również opis wojny i okrucieństwa z tym związanym. Kobiety się buntowały. Ja lubię książki o kobietach, lubię książki o kobietach właśnie w trudnych czasach, które szły po prostu po swoje. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa tej biografii. Kolejną książką, jaką zakupiłam, jest książka Szczepana Twardocha, Powiedzmy, że Piątek. Ja Szczepana Twardocha bardzo cenię i bardzo lubię jego książki. Czytałam książki Król, Królestwo i I jeszcze taką różową, nie pamiętam kurczę teraz te, tego tytułu, bo to było kilka lat temu, natomiast uwielbiam powieści Szczepana Twardocha, uwielbiam jego styl i formę, dlatego jestem mega niezmiernie ciekawa, o czym jest ta książka. Jest to książka o siedemdziesięciotrzyletnim mężczyźnie, który wybiera się w rejs dookoła świata. Nie mamy tutaj za wiele informacji na temat fabuły, natomiast wydaje mi się, że będzie to właśnie taka powieść um, skupiająca się na rozważaniach na temat życia. Tak mi się wydaje, ale nie chcę się nastawiać na coś konkretnego. Myślę, że Twardoch nie zawiedzie. Kolejną książką jest Wegetarianka Han Kang. Również jej jeszcze nie czytałam. Jest to historia kobiety, która chciała wyrazić bunt i zmienić swoją codzienność. Także tak jak reportaż Musisz tam wrócić, będzie o sile kobiet, będzie o jakiejś silnej bohaterce. I z tego, co tutaj jest napisane, główna bohaterka żyje w kraju, w którym społeczne obyczaje są bardzo ściśle przestrzegane i ona w pewnym momencie postanawia się zbuntować i przestać jeść mięso. A te odrzucenie mięsa będzie jedynie początkiem do głębokiej przemiany. Więc myślę, że to jedzenie mięsa to jest tylko taka, taki czubek góry lodowej i myślę, że za tym będzie się kryło coś głębszego. Słyszałam o tej książce same dobre rzeczy, także myślę, że również nie zawiedzie. Kolejną książką jest książka y, taka reportażowa, bym powiedziała, Zbrodnie i śmierć z miłości y, Renaty Kuryłowicz. Możecie ją kojarzyć z podcastu True Crime, Zbrodnie bez cenzury. I Renata Kuryłowicz postanowiła napisać swoją książkę. Ja już ją przeczytałam, jestem po lekturze i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że y, pani Renata przybliża nam tutaj sylwetki wielu różnych zbrodniarzy, którzy popełnili właśnie zbrodnie tak zwane z miłości. A co to oznacza? No, tego dowiecie się już z książki. Natomiast y, mogę Wam nakreślić sytuację. Chodzi po prostu o przeróżne akty zbrodni w wyniku właśnie oczywiście niezdrowej miłości, czyli na przykład w związku ze zdradą, w związku z zazdrością, czy w związku z jakimś poświęceniem chorym dla drugiej połówki. Struktura tej książki jest bardzo fajna i przyjemna, ponieważ na początku pani Renata nakreśla nam takie naukowe definicje danych zjawisk, po czym następnie przechodzi do studium przypadku, czyli właśnie wymienia różnych wybranych ludzi, którzy popełnili dane przestępstwo i po prostu opisuje. Bardzo fajna, bardzo ciekawa dla fanów True Crime, jak najbardziej. Za książkę bardzo dziękuję wydawnictwu literackiemu. Kolejną książką, jaką zdobyłam, jest książka Igora Adamczyka Żerowisko. Igor do mnie napisał na Instagramie i zaoferował właśnie y, tą książkę. I jestem niezmiernie szczęśliwa, że się do mnie odezwał i że nawiązaliśmy kontakt, ponieważ książka była naprawdę niesamowita. Jest to thriller psychologiczny, futurystyczny, dziejący się w Polsce w roku dwa tysiące trzydziestym piątym. Mamy tutaj dużo nowinek technologicznych, dużo takich właśnie nowości, jak cyfryzacja zmieniła świat i do czego to doszło. Książka jest bardzo brutalna i bardzo krwawa, ale jest jednocześnie mega, mega wciągająca i mega ciekawa. Tak naprawdę w dwa wieczory ją pochłonęłam. Igor zrobił świetną robotę. W ogóle cała forma i styl książki bardzo przypomina mi Stephena Kinga, więc jeżeli lubicie książki Stephena Kinga, myślę, że Żerowisko ma szansę Wam się naprawdę spodobać. Kolejną książką jest Nakarmię Cię strachem, Trang Tang Tran <laughs> z wydawnictwa Young. Serdecznie dziękuję. Jest to, już mówiłam w, w wrap-upie o tej książce szerzej, jest to horror młodzieżowy z motywem domu, który pożera mieszkańców, więc to jest mega, mega crazy. Ale tak jak mówię, więcej mówiłam już w poprzednim odcinku, także do tego Was odsyłam. Natomiast książka mi się bardzo podobała, jest ona czternaście plus, I jeżeli lubicie ciekawe historie z nawiedzonym domem, z nastolatkami, którzy, które próbują odkryć jakąś tajemnicę, to bardzo polecam. Dla fanów Stranger Things te klimaty super. Kolejną książką jest książka Do raju, autorki słynnego Małego Życia. Zakupiłam ją sobie w Biedrze, upolowałam ją za pięć dyszek, także myślę, że za twardą oprawę mega spoko cena. Ja nic nie wiem o tej powieści. Jest to rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci, Nowy Jork. Okej. Ta książka rozgrywa się na przestrzeni trzech stuleci w trzech różnych wersjach Ameryki. Śmiała historia o kochankach, rodzinie, stracie i ulotnej obietnicy utopii. Także na początku mamy tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci Nowy Jork, później tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci na Manhattanie i dwa tysiące dziewięćdziesiąty trzeci, czyli przyszłość. I tutaj widzę, że świat jest nękany przez epidemię i zniewolony przez rząd totalitarny. Wow! To może być mega. Kolejną książką jest książka Będzie dobrze Aleksandry Kern, która również się do mnie odezwała i wysłała mi tą książkę. Jestem niezmiernie wdzięczna. Bardzo Ci dziękuję, Olu, za ten egzemplarz. I jest to książka niezwykle poruszająca. Ja jej jeszcze nie czytałam, ale już wiem, że wzbudzi we mnie dużo emocji, ponieważ jest to książka o Eli, dziewczynie, która zmaga się z dziwną i nieuleczalną chorobą, której żaden lekarz nie potrafi zdiagnozować, żaden lekarz nie potrafi jej pomóc i większość życia spędza w szpitalach. Jednocześnie jest nastolatką, więc chce przeżywać te życie. Widzę tutaj, że będzie jakiś chłopak, będzie miłość i myślę, że to będzie naprawdę bolesna, ale jednocześnie bardzo mądra opowieść. Jestem niezwykle, niezwykle ciekawa. Kolejną książką jest książka poradnikowa Efekt rytuału z wydawnictwa Publicat. Serdecznie dziękuję za egzemplarz. I widzę, że jest to po prostu poradnik od nawyku do rytuału. Jak wykorzystać zaskakującą moc codziennych czynności. Jestem jej bardzo ciekawa, bo lubię książki rozwojowe. Jest w ogóle przepięknie wydana. Bardzo mi się podoba ta okładka. Mam nadzieję, że książka będzie pożyteczna i że mi się spodoba. Kolejną książką jest Śmierć między wierszami z wydawnictwa Dolnośląskiego. Serdecznie dziękuję. I ja już ją zaczęłam. Jestem na samym początku, co prawda, ale ta książka jest niesamowita. To jest książka y, dziejąca się głównie w księgarni. W księgarni, w której pracuje nasza główna bohaterka. Przedstawia się jako Pluskwa. Takie ma przezwisko. Ona ma bardzo ciekawe zainteresowania, ponieważ uwielbia true crime, morderstwa, horrory i takie mroczne klimaty. Ogólnie jest mega aspołeczna, nie lubi ludzi, jest bardzo oschła dla ludzi, ale w księgarni, w której ona pracuje, pojawia się pewna dziewczyna. I ta dziewczyna jest jej zupełnym przeciwieństwem. Jest kolorowa, wszystko robi z entuzjazmem, z radością, ludzie ją lubią, jest bardzo charyzmatyczna. No i nasza pluskwa najpierw z takim dystansem, ale później zaczyna coraz bardziej wnikać w życie tej e, koleżanki z pracy i to przeradza się w chorą obsesję. Także obsesyjna stalkerka w księgarni, proszę bardzo, w książce Śmierć między wierszami. Następną książką jest książka Smoczy Jeździec z wydawnictwa Jaguar. Serdecznie dziękuję. Moja nowa miłość! Jest to książka fantasy, o której również mówiłam we wrap-upie, także Was do niego odsyłam. Ale no, mogę Wam powiedzieć, że książka jest moim ulubieńcem. Pięć gwiazdek, świetna fantastyka, świetna fabuła, mamy smoki, mamy polityczne zagrywki, mamy ciekawych bardzo bohaterów. Jeżeli jesteście ciekawi yy, bardziej mojej opinii, odsyłam Was do filmików wstecz. Kolejną książką, którą otrzymałam od wydawnictwa Mowa, jest Osiedle sielskiej przyszłości. Jest to literatura azjatycka, jest bardzo cieniutka, ale jest bardzo specyficzna. Opowiada ona o takim utopijnym osiedlu, które wymyśliło sobie, że będzie tam sprowadzać rodziny, które na przykład nie mają zbyt dobrej sytuacji finansowej, nie stać ich za bardzo na normalne życie, ale które chcą się rozwijać, chcą mieć dzieci. Bo właśnie takim jest warunkiem mieszkania na tym osiedlu. Kiedy rodzina się wprowadza, warunkiem, żeby tam zostać, jest to, aby spłodzili trójkę dzieci, ponieważ państwo mierzy się z tym, że po prostu jest mało dzieci na świecie i chcą powiększyć populację. Także na tym polega cały zamysł tego osiedla. Ta książka pokazuje, jak perfidni są ludzie, jak fałszywi są ludzie i jak bardzo nie ufać swoim sąsiadom. Jak bardzo ten wyidealizowany świat, który oni sobie wytworzyli, zamknęli się w tej bańce tego osiedla, jak bardzo to jest toksyczne i jak bardzo źle to działa. Więc książka jest naprawdę mądra i dająca do myślenia. No i już ostatnią książką, jaką tutaj mam, jest Umrzesz za sześć godzin Janusza Onufrowicza z wydawnictwa Prozami. Serdecznie dziękuję za egzemplarz. Jest to książka, ja już ją przeczytałam, jestem świeżo po lekturze. Jest to książka, jest to taki thriller, który bardzo w swej fabule przypomina horror Piła. Jeżeli kojarzycie, jest to o takim psychopacie, który porywa ludzi, zamyka ich na przykład w jakiejś dziwnej pułapce, daje załóżmy piętnaście minut i musisz się uwolnić. Jeżeli ci się uda, no to żyjesz, a jeżeli nie, no to mega, mega brutalnie on cię załatwia. I właśnie taki motyw jest w książce Umrzesz za sześć godzin. Mamy dwóch detektywów i mamy dziwnego, tajemniczego typka, który w taki sposób likwiduje pewną grupkę znajomych. I ci znajomi są uwikłani w pewną niefajną sytuację, która wydarzyła się dziesięć lat wstecz i ma ona związek z wypadkiem w escape roomie, który po prostu się spalił. Czy nasz psychopata się za coś mści? Czy to jest po prostu jakaś jego zabawa? No, tego dowiecie się już czytając książkę. Powiem Wam tyle. Tak jak do połowy ona była trochę nudnawa, przynajmniej dla mnie, tak druga połowa książki rewelka. Także myślę, że takie mocne trzy i pół na pięć. Ogólnie jestem zadowolona. Jeżeli lubicie takie trochę szalone thrillery z dziwnymi, szalonymi zagadkami, to polecam. No i to by było na tyle. To chyba mój największy book haul w ogóle w historii ever, bo tak naprawdę są to książki od początku tego roku. Yy, także jestem ich mega ciekawa, mam nadzieję, że uda mi się szybko je przeczytać. Zapraszam Was na mojego Instagrama, zapraszam do subskrypcji tego kanału i zapraszam Was do wspierania mnie na Patronite. Dzięki, do zobaczenia.